Główny powód, dla którego tu przyjechaliśmy, to jest zwiększenie poziomu świadomości konsumentów, że mogą uczestniczyć w bilansowaniu krajowego systemu elektroenergetycznego i czerpać z tego korzyści. Ponieważ z naszych doświadczeń wynika, że większość z nas nie wie o tym, że może być aktywnymi uczestnikami rynku energii i może czerpać z tego korzyści. To, co próbujemy przedstawić, to konkretne propozycje i przykłady tych, którzy już z usługi korzystają, komercjalizują te możliwości i w ten sposób powodują, że rzeczywiście koszty bardzo dynamicznej zmiany cen mogą być refundowane albo przeznaczone na modernizację. Usługa redukcji zapotrzebowania na moc to jest usługa dosyć nowa, paradoksalnie, chociaż w Polsce świadczona od 2013 roku. My jesteśmy agregatorem, który robi to od 2014 roku, jest najstarszym polskim agregatorem, ale usługa rzeczywiście potwierdza i pokazuje, że strona popytowa, czyli konsumenci energii elektrycznej, mogą zmienić swoją pozycję i funkcjonowanie w rynku energii. Otóż można nie tylko płacić za tę energię, ale być wynagradzanym za działania, które zmierzają do tego, że bilansowanie krajowego systemu energetycznego będzie bardziej łatwe, jeżeli udział strony popytowej będzie zapewniony. To robimy właśnie my. Ta usługa przede wszystkim obecnie jest świadczona przez przedsiębiorstwa energochłonne, ale naturalnym koleją rzeczy jest to, że wchodzimy w obszary, które do tej pory nie były świadczone i nie były znane tak naprawdę w tej usłudze. To są obszary tych, którzy w mniejszym stopniu konsumują energię, ale również są zauważalni. Dlatego też nasza obecność na konferencji dla jednostek samorządu terytorialnego.